Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joy.
Dziś w naszej szkole odbywają się manipulacje matematyczne, czyli taki festiwal adresowany głównie do tych, którzy matematyki nie lubią. Więc będziemy tę matematykę uprawiać całkiem inaczej niż zwykle. Na przykład będziemy udowadniać twierdzenie Pitagorasa przez przeklejanie karteczek. Zapoznamy się też z własnościami wstęgi Möbiusa, która sama w sobie jest fascynująca. Okaże się też, że bryły niemożliwe da się skleić. Będziemy grać w Rummikuba, który jest bardzo fajną grą matematyczną. Będziemy kolorować mapy.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick.
Nie, tego nie, tylko to.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick.
Jedno jak to wrzucić.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones.